Joga dla ciała pozwala poprawić siłę naszych mięśni, ale także wzmacnia nasz system nerwowy, wpływa pozytywnie na nasze plecy i rozluźnia nasze ciała. Joga ma też bardzo dobry wpływ na naszą psychikę, gdyż jej celem jest osiągnięcie równowagi i rozluźnienie się, co pozwala nam odciąć się od problemów, wyciszyć i uspokoić. A to tylko niektóre z zalet jogi. Ale czy są jej wady? Ta zakonnica twierdzi, że jest ich ogrom, a wiele z nich odnosi się do łonowych rejonów i pobudzenia naszego węża. Zakonnica Michaela Pawlik od lat wyjaśnia temat jogi, przekonując ludzi, jak dużym złem jest ten system. Siostra chodziła na spotkania ruchów religijnych takich jak Maitri czy Hare Krishna, by lepiej poznać ich działania, a potem móc głosić o nich prawdę. Ten pierwszy ruch zakonnica uznała za niebezpieczny dla Kościoła katolickiego, co wywołało sporo kontrowersji, bo ruch Maitri to w końcu ruch katolicki. Ale nie tylko ta opinia zakonnicy spotkała się z negatywnymi komentarzami. Ta kobieta w swoich wykładach porusza nie tylko sprawy duchowości, ale też biologii człowieka, co według opinii niektórych osób czasami pokazuje, że jej wiedza na ten temat nie jest na zbyt wysokim poziomie. Z drugiej strony wiele osób, które zajmują się jogą, twierdzą też, że ta zakonnica spłaszcza całą wiedzę i sprowadza tak niezwykły i wartościowy system do zwykłego pobudzenia. Ale nie zmienia to faktu, że siostra ma ogrom zwolenników swoich teorii. A wy po której stronie jesteście?
Co się dzieje w organizmie takiego jogina? Człowiek ma dwa układy systemu nerwowego, centralny i obwodowy. I te dwa układy systemu nerwowego są jakby w równowadze. Centralny kontroluje obwodowy, prawda? Jest teraz, jeżeli ktoś ćwiczy jogę i powtarza nieustannie to samo słowo, hamuje działanie kory mózgowej, czyli centralny układ obwodowy zawieszony, nie obwodowy, tylko centralny zawieszony, a obwodowy funkcjonuje. I jeżeli centralny układ nerwowy nie kontroluje obwodowego systemu, czyli wyłączone jest myślenie, a pozostaje działanie podkorowe, podświadomość, instynkt, odruch, po prostu mechanizm jakby wegetatywny. Nie ma tutaj kontroli woli, panowania nad tym. I tu w związku z tym, że system obwodowy działa aktywniej, to z rdzenia kręgowego wypustki nerwów, które wychodzą, unerwiają cały tułów i właśnie te wypustki Proszę pamiętać, że najbardziej unerwiony, jak weźmiemy tułów, najbardziej unerwiony jest dolna część tułowia, czyli rejon łonowy. Więc jeżeli będzie pobudzenie systemu obwodowego żywsze niż normalnie, bez cenzury centralnego układu, to najwcześniej będzie odczuwane pobudzenie właśnie w rejonie łonowym. I tu jest tak zwane kundalini. Teraz co kundalini? Według starożytnych przekonań u spodu kręgosłupa jest wąż. Ten wąż jest zwinięty w kłębek, jest nieczynny. I jogin ma tak ćwiczyć, żeby tego węża uaktywnić. To ten wąż się nazywa kundalini. Ale proszę Państwa, po prostu zwykłe podniecenie, które powoduje zmianę w organizmie mężczyzny, źle interpretowane, że to niby jakiś wąż jakaś, ale to jest po prostu podniecenie i kiedy jest większe podniecenie systemu nerwowego, które unerwia rejon łonowy, to będzie oczywiście pobudzenie również gruczołów rozrodczych i wydzielanie hormonu, testosteronu czy u kobiet estrogenów. Więc jeżeli będzie większe wydzielanie hormonu, to będzie teraz ten hormon dostaje się do krwi. Przekonani są Hindusi, że wtedy jak kundalini się obudzi, kiedy tu już jest pobudzenie, to następuje, niby ten kundalini się wznosi. Proszę Państwa, po prostu czują drogę podniecenia od dolne aż do mózgu. I tutaj proszę zwrócić uwagę nad nosem, to jest podwzgórze, przysadka mózgowa. Miejsce, gdzie leży przysadka i przysadka reguluje działanie innych gruczołów hormonalnych. I teraz, jeżeli ta przysadka będzie pobudzona przez gruczoł płciowy, przez hormony płciowe, to będzie pobudzać również inne gruczoły, żeby prowadzić równowagę hormonalną. Możliwość jakby sprawdzenia, bo wiele osób po różnych ćwiczeniach takich wschodnich ma jakieś zaburzenia typu jakiegoś opętania i szczególnie Raja Yoga. W Raja Yoga nawet są tak zwane yoga sutry, czyli dzieła dotyczące zasady jogi. I w yoga sutry właśnie już za czasów Patanjalego. Patanjali jest twórcą jogi, drugi wiek przed Chrystusem. Już za czasów Patanjalego była mowa o tym, że tu działa duch.
Teraz można sobie się pośmiać z ducha, czy nie, ale faktycznie oni się powołują na to i wręcz mówi, we mnie wstępuje duch. Jak on to odbiera, jak on to odczuwa, ale mówi o duchu. I teraz jeżeli chodzi o Raja Jogę, tam jest napisane w Yoga Sutrach, że na 7. i 8. etapie Raja Jogi powinien właśnie zawładnąć joginem duch. I tu wybrali wiarę w reinkarnację, bo to jest bardzo dobra wiara, choć nieprawdziwa. Po śmierci nikt nie wróci i nie powie, oszukaliście mnie, wykorzystaliście mnie, pracowałem w nadziei, że będę wyżej wcielony, a to nieprawda. No, już po śmierci nikt się nie, już nie przyjdzie się upomnieć.
Reklamacji nie uwzględnia się.
Więc to jest bardzo dobra bajka, żeby ludzi spacyfikować. Nie pchaj się do władzy. Na razie masz taką duszę, czy nie kwalifikuje się do władzy. W następnym wcieleniu, skoro masz takie pragnienie, to znaczy w następnym wcieleniu się tam wcielisz, zrealizujesz. Więc to takie spacyfikowanie ambicji ludzkich. Bardzo dobra wiara, bardzo dobra bajka. I ludzie, okazuje się, w Polsce 32% Polaków wierzy w reinkarnację. No tak przeczytałam już w statystyce. No to już w ogóle głowę tracą ludzie, bo ja rozumiem ateista, to nie już sobie będzie, ale żeby wierzyć w reinkarnację, no to już trzeba by na głowę upaść. Albo powiedzieć, no jestem <laughs> wyznawcą Wedy i przekonuje mnie tamta, ale na naszej bazie wierzyć w reinkarnację, no to już nie.
Stygmatyczka z Polski twierdzi, że Rosja zaraz zniknie. Link do filmiku na ten temat w opisie.